Musisz dać. Teraz my idziemy.
Układów. Prezenty, bo takie objętościowo tutaj nie, nie, nie chciało nam się nosić, więc tam jest.
No,
Jaki mądry.
Wszystkiego najlepszego na nowej fryzurze. Następny, tak. I następnych czterdziestu.
Cieszymy się, że jesteście.
Czyli piątki z wujkiem.
Przepraszamy bardzo, proszę o chwilę uwagi, jeśli można, dwa słowa takiego powitania, podziękowania między innymi. Chcieliśmy na, na, na samym początku po pierwsze podziękować Panu Bogu za łaskę przeżycia w związku sakramentalnym naszego małżeństwa czterdzieści lat. To jest pierwsze. To jest najważniejsze. Dziękując również księdzu, który w tej chwili tu nie ma go, który sprawował Najświętszą Ofiarę Mszy Świętej, ksiądz Krzysztof Słakacki z parafii Tarczek. Chcieliśmy mu bardzo podziękować za to i, i jak przy najmniejszej okazji nas powiedział, że, że nas tutaj też odwiedzi z braku czasu oczywiście. Chcieliśmy powitać teraz tu wspaniałych naszych gości, rodzinę, przyjaciół, znajomych, wszystkich was. Bądźcie powitani, czujcie się tutaj jak najlepiej, goście się dokąd tylko, no bawcie się fajnie, dokąd tylko sami będziecie uważać. Teraz pragniemy powitać naszą tu kapelę, kapela Stąporkowska. Nie ukrywam, że jesteśmy zaprzyjaźnieni w jakimś tam stopniu i na ręce założyciela zespołu, kierownika zespołu, Sebastiana Moczarskiego.
Niech się pokaże!
Niech się pokaże Sebastian za całą załogą, że tak powiem.
Brawo!
Brawo! I na ręce jego, dla ekipy, dla kolegów, dla kapeli stąporkowskiej, która z, z, bardzo jest zajęta, trzeba powiedzieć, w ostatnim czasie. Dziękujemy, że nas znaleźli czas tutaj dla nas właśnie. Jesteśmy bardzo szczęśliwi. Dziękujemy również. Również witamy media. Witamy tu Asię, piękną dziewczynę, witamy Zbyszka, którzy do nas przyjechali Mieszkają troszeczkę. Chciałbym też pozdrowić i powitać rodzinę operkową, którą y, może tam tu naszym gościom wiele nie, nie, nie mówi, ale uczestniczymy właśnie w potańcówkach. Między innymi tutaj jest przedstawiciele właśnie wspaniali nasi ludzie. Również e, chcielibyśmy e, proszę, powitać również e, osoby, które będą nas oglądały, słuchały, internautów właśnie, a szczególnie osoby, niech będą powitane i podzięko- serdecznie dziękujemy im za słowo komentarza, które na, na, na kanale właśnie piszą podczas naszych różnych potańcówek, którzy sobie tam z żoną w randkach małżeńskich to oczywiście przebywamy. I dla nich duże brawo, bo to będą nas oglądać na pewno, bo mamy media właśnie te nasze polskie, katolickie. To wszystkiego najlepszego. Bawmy się, się, tańczmy, bawmy się. Spędźmy tak jak najbardziej, najmilej ten czas. Niech każdy będzie pozdrowiony, każdy osobno powitany. Wszystkiego najlepszego. Dziękuję bardzo.
Również bardzo serdecznie dziękujemy za powitanie.